Cześć! Jeżeli zauważyliście, gdzie jestem, to napiszcie w komentarzu, to dostaniecie serce. Trzeba wskrzeszać tą serię. Z tej strony Gabor, a to jest Plague Inc. Evolved. Po dwóch fajnie przyjętych odcinkach z tej gry pojawia się trzeci, w którym będziemy przechodzić sobie scenariusz bazującym na postaci SCP-682. Standardowo zaczniemy sobie od przeczytania dokumentu tego SCP-ka na Wikipedii, ale tylko i wyłącznie specjalne czynności przechowawcze oraz opis, żeby nie przedłużać. Będziecie mieli gdzieś tam napisane w rogu czy pode mną, w której minucie skończyło się czytanie, jak i oczywiście na YouTube'owym rozdziale. Więc przechodzimy do czytania. Identyfikator podmiotu SCP-682, klasa podmiotu Keter, specjalne czynności przechowawcze. SCP-682 musi zostać zniszczony najszybciej jak to możliwe. Aktualne żadne środki dostępne zespołom SCP nie są w stanie zniszczyć SCP-682, a jedynie wywołać w obiekcie obszerne obrażenia fizyczne. SCP-682 powinien być zamknięty w komorze o wymiarach 5 metrów na 5 metrów na 5 metrów, w której wszystkie powierzchnie wewnętrzne wyścielone powinny być wzmacnianą blachą stalową odporną na działanie kwasów o grubości 25 cm. Komora przechowawcza powinna być wypełniona kwasem chlorowodorowym do momentu zanurzenia i pozbawienia SCP-682 przytomności. Na wszelkie próby poruszania się, mówienia lub uszkodzenia przechowywalni SCP-682 powinna zachodzić szybka i pełnomocna reakcja ukierunkowana zaistniałymi okolicznościami. Personel nie posiada prawa do mówienia do SCP-682, do czego podstawę stanowią obawy o możliwość wywołania stanu wściekłego. Wszelki nieautoryzowany personel usiłujący dokonać komunikacji z SCP-682 zostanie obezwładniony i usunięty za pomocą siły. W związku z wysoką częstotliwością wystąpień prób uszkodzenia przechowywalni, trudnością z przechowywaniem i pozbawianiem obiektu przytomności oraz wysokim zagrożeniem związanym z oddziaływaniem podmiotu na fundację, SCP-682 należy przechowywać na terenie zmieniono. Fundacja dołoży wszelkich starań i wykorzysta swoje zasoby w najlepszy sposób, aby w promieniu 50 km od placówki nie znajdowały się żadne skupiska ludzkie. Opis. SCP-682 to duże gadopodobne stworzenie o nieznanym pochodzeniu. Obiekt wykazuje posiadanie skrajnie wysokiej inteligencji, ponadto zaobserwowano, iż dokonał kompleksowej komunikacji z SCP-079 podczas ograniczonego czasu w wystawieniu obiektów na wzajemne oddziaływanie. SCP-682 zdaje się nienawidzić wszelkiego życia, co zostało wyjawnione przez obiekt podczas kilku przesłuchań mających miejsce, kiedy podmiot znajdował się w zabezpieczeniu. Szczegóły w dodatku 682b. Wielokrotnie obserwowano, iż SCP-682 posiada skrajnie wysoką inteligencję i refleks oraz może rozwijać skrajnie wysokie prędkości, jednakże dokładne wyniki obserwacji są zróżnicowane. Fizyczne ciało SCP-682 szybko dokonuje rozrostu i zmian, może zwiększyć lub zmniejszyć swój rozmiar adekwatnie do rozmiaru obiektu, który zamierza skonsumować lub wykorzystać. SCP-682 zbiera energię ze wszystkiego, co strawi, bez względu na rodzaj pokarmu, organiczny, nieorganiczny. Trawienie w obiekcie wydaje się zachodzić z pomocą zestawu blaszek filtrujących wewnątrz nozdrzy SCP-682, które są w stanie oddzielić materię użyteczną od każdego roztworu ciekłego. Umiejętność ta pozwala obiektowi dokonywać stałej regeneracji od działania kwasu, w którym jest zanurzony w przechowalni. Zdolności regeneracyjne SCP-682 oraz jego żywotność są zdumiewające. Zaobserwowano poruszanie się i mówienie obiektu pomimo uszkodzenia lub zgnicia jego ciała w 87%.
W wypadku uszkodzenia przechowalni SCP-682 należy wyśledzić pomocą wszystkich dostępnych mobilnych formacji operacyjnych, w których zespołach nie może znajdować się mniej niż 7 członków. Do dnia <clears throat> liczba prób uszkodzenia przechowalni oscyluje na 17, podczas gdy udane uszkodzenia przechowalni zostały dokonane w liczbie 6. Szczegóły w dodatku 682D. Tak, dokładnie tak, mamy przeczytany dokument, oczywiście link do niego macie w opisie. Tym razem szybciej, bo bez żadnych dodatków, jak to było przy 0.79. Przejdźmy do gry, bo ja już się nie mogę doczekać. Własne scenariusze, graj. Zasubskrybowany chyba, tak. 682, mam zasubskrybowanie. Trudny do zniszczenia gad SCP-682 wyłamał się w placówce. <clears throat> Jako jest 682 musisz przerażać i zabijać całkowicie ludzkość. Strach, którym zarażasz swoje ofiary, zostanie rozprzestrzeniony. Tak, dokładnie. Mniej więcej na tym polega to tłumaczenie. Jesteśmy czymś, nie wstawiam sobie żadnych kodów genetycznych, bo po co? I zagramy sobie na normalnym. Nie wiem, czy poprzedni odcinek był na normalnym. Zobacz, nazwę mamy. Lecimy dur. Jesteś SCP-682, dużą jaszczurką, której celem jest niszczenie całego życia na ziemi. Żeby to zrobić, musisz przerazić całą ludzkość, ponieważ przerażonych ludzi się łatwiej <laughs> zabija. Super! Ty decydujesz, gdzie ten SCP zaczyna swoją furię, jak zabija i w sumie nad wszystkim decydujesz. Czy ja wybieram sobie miejsce? Gdzie 682 może zacząć? Zaczynaliśmy w Rosji, zaczynaliśmy w Stanach, to zacznijmy w Kanadzie. O, niech będzie. Świat. Pierwsze zarażenie. Przejdźmy sobie na początku standardowo do przeglądu, ponieważ chcę sobie zobaczyć, na czym ja bazuję. Mamy tak, jesteśmy robakiem Neuraxem. Zaczęliśmy w sumie w 2020 roku, czyli w sumie 2 lata temu, w maju, prawie 2 lata temu. Mamy tak, rozprzestrzenianie. Mamy zwiększenie mobilności, zwiększenie jakby strachu ludzi i zwiększenie szansy na mutacje. Jakie mamy objawy? Mamy tak, strach, czyli zaczyna po prostu zabijać i ulepszenie inteligencji, dosłownie inteligencji, że może zacząć robić więcej rzeczy. Mamy umiejętności, odporność standardowo na zimno, odporność na ciepło, odporność na militarkę, czyli na małe jakby eksplozje, takie rzeczy, to w bogatych krajach. I mamy cognitive switch, nie wiem, co to znaczy, i to mieszamy sobie ludziom w głowach. No wydaje się podstawowo. Lecimy. Przyspieszymy sobie leciutko, sobie ewoluujemy, ten nie wiem, czemu on jest robakiem Neuraxem, cokolwiek to znaczy, no nie znam się na tym, ale lecimy. Zaczęliśmy sobie od Kanady, nie wiem, czy to jest jakiś dobry start, czy nie jest to dobry start. Lecimy. Przyspieszyliśmy sobie czas, co mi zwiększa rozprzestrzenianie i nie zwiększa dotkliwości. Uwaga, wszystko zwiększa mi dotkliwość, ale rozprzestrzenianie strachu troszeczkę mniej, więc pewnie od tego sobie zaczniemy. Jest punkcik DNA. Potrzebuję tutaj dwóch. Mogę sobie też wziąć odporność na jakieś kurde temperatury, nie temperatury, więc zacznijmy sobie może od tego strachu. Leciutko go sobie zwiększmy. Co prawda troszeczkę zwiększa mi dotkliwość, ale mam nadzieję, że nie wybuch... A nie, a zaraźliwość też zwiększa. Lecimy. Odblokowało mi się tak. Atakowanie mediów, zarażanie szczurów, zarażanie ptaków oraz zarażanie poprzez krew. Boże, tworzenie jakichś wampirzych nietoperzy. Ciekawie to brzmi.
Zobaczymy, czy zwiększy teraz jakoś zaraźliwość. O kurde, fundacja dowiedziała się, że się wyłamaliśmy. Trochę dziwne, jakby się nie dowiedziała, ale nie rozprzestrzeniają tej informacji jakby publicznie, czyli nie ma jeszcze lekarstwa na mnie, jakby nie działają, ale dowiedzieli się, ale jeszcze nic z tym za bardzo nie robią, a dziwne, bo powinni wysłać od razu MFO z buta. Jakby róbmy syf na świecie. Dobra, mamy już 5 punktów DNA. Jak z dotkliwością tych rzeczy? Nie zwiększa się, więc może chodźmy powoli. Zacznijmy sobie od ptactwa sobie zacznijmy. Zobaczymy, czy ptactwo jakoś potężnie zarazi nas, bo póki co mamy 7 osób tylko zarażonych, troszeczkę mało. Ale co punkty DNA, to jest najważniejsze. Ósma osoba, to za chwilę poleci sobie szybciej. Zależy mi na jak najszybszym dostaniu się do innych krajów. Czemu? Bo tak. Zwiększane opady. Jakim w ogóle Kanada jest krajem? Jest zimnym krajem i jest krajem bogatym. Czyli z tego możemy wywnioskować, że warto pójść w szczurki, bo jest krajem bogatym. Jeszcze jest krajem zimnym, więc też fajnie byłoby odporność na zimno i teraz powinno pójść z górki, jeżeli chodzi o zarażanie. Mieliśmy sobie dwa bardzo ważne odporności. Jestem ciekaw, czy jest Plague Inc. w Robloxie. Chyba jest, czego nie ma w Robloxie. <laughs> Z górki jest tak, że dodatkowe 14 osób się zaraziło. Powoli do przodu. Zacznijmy od tego, że strach nie jest taki łatwy do zarażania. Że jest jakiś festiwal, o już 150 osób, widzicie, idzie z górki. Co mogę sobie wziąć fajnego? Mogę sobie wziąć na przykład to media. Dotkliwości dużo nie zwiększa, malutko w sumie, więc weźmy sobie faktycznie te media. SCP-682 zaraża set. To jest tak zbudowane, bo pewnie silnik jakoś ogranicza, że my po prostu zarażamy strachem, takim przerażeniem o tym SCP-ku. Ja na przykład zainwestowałem teraz w to, że ludzie publikują moje zdjęcia w internecie. Jakby idziesz ulicą, a tam 682. No trochę przerypana akcja. <laughs> Fundacja wie, że się wyłamaliśmy. Czy coś będzie z tym robić? Nie wiem. Przekonamy się. Ale już mówiłem, że zarażanie idzie z górki, bo już mam 3,5 kafla osób. Naprawdę dobry wynik. Już 1000. Trzeba się dostać do innych krajów, bo w sumie jesteśmy chyba tylko w Kanadzie. W jaki sposób możemy się dostać do innych krajów? Ma ktoś jakiś pomysł? Objawów jeszcze się nie bawimy. To jest to budowanie, więc nie. Mobility boost. To kurde, to brzmi dobrze. Chodźmy jeszcze raz sobie w krew jeden punkcik. Miejmy te podstawowe zarażanie w postaci każdego w sumie punkcika w jedną umiejętność. No, tak jak mówię, no chciałbym się dostać do innych krajów. Troszeczkę mi to nie wychodzi. Dorwijmy sobie do Kanady na maksa. Nóż widelec, coś tam się stanie później. O, już dostaliśmy się do Stanów, widzicie? Już jesteśmy w Stanach Zjednoczonych. A Stany to jednak Stany. Czymś się różnią? A, że jest wielomiejskim krajem i też jest krajem bogatym. Jeżeli chodzi o temperaturę, to żadnej konkretnej wartości. W Kanadzie już totalnie 500 000 poszło, to mi się bardzo podoba. O, coś jeszcze jest, punkcik. Czy ja coś mogę fajnego? Mogę faktycznie sobie wziąć drugie poziomy z tego wszystkiego. Póki co się w to nie bawię. Za chwilę w tą mobilność sobie pójdziemy, albo w jakieś odporności. Weźmy sobie odporność na ciepło. To powinno troszkę pomóc przedostać się właśnie na południe tej Ameryki, do Meksyku, do Ameryki Środkowej. Tam już jest troszeczkę cieplej. Punkciki sobie zgarniamy. Powinienem się stawać coraz lepszym graczem. O, poszliśmy do innych krajów, to mi się podoba. Już lecimy do reszty świata. Kanadę już mamy prawie no, połowę, to już powoli idzie wszystko w górę. Ważne jest to, że w sumie dotkliwości nie mamy zbytnio dużej, a zaraźliwość się zwiększa. No mówię, to są tylko te podstawowe rzeczy do zmieniania. No i zaraz sobie tą mobilność zwiększymy, bo to może jak już się dostaliśmy do starego kontynentu, to to się przyda. O, już się dowiedzieli o mnie, kurde? Co, aż taka wysoka dotkliwość? Ej, wkurzyli mnie, w Kanadzie się już dowiedzieli się o mnie, kurde. Rozpoczęto pracę nad lekarstwem, zaraz będzie. No właśnie, już kurde, trzeba ogarnąć temacik. Trzeba, kurde, pomyśleć jakoś. To zwiększa troszkę śmiertelność, a śmiertelność raczej... Mamy jakąś tam niziutką śmiertelność, tam się może dziać. <laughs> Nie podoba mi się to. Weźmy sobie faktycznie tą mobilność. Odblokujmy sobie ją i zobaczymy, co na drugim poziomie będzie. A na drugim poziomie... Aha, po prostu zwiększenie dalszej tej prędkości. No niech lecą te wszystkie samoloty, nie samoloty. Raczej świat nie powinien szybko zrobić lekarzy. Znaczy nie powinien szybko zrobić tego. Dać radę zniszczyć całego mojego dobytku w tej grze. Dzieci się śmieją, niech się śmieją. O, trzech martwych. Ty, bo już ale mnie to wkurza, że od początku ludzie umierają. Nie umierajcie tak szybko, boys. No to będzie trudno, jak będziecie tak na starcie umierać. Trzeba wziąć sobie jakieś odporności podstawowe. Poczekajcie, zatrzymajmy gierkę. Weźmy sobie rozprzestrzenianie, no. Zwiększa dotkliwość. Objawy, no w objawy jeszcze nie chcę iść, bo to zacznie zwiększać śmiertelność mi. A weźmy ten cognitive switch, to nie może być taki złe. A, no to po prostu w łeb im wchodzimy, to będziemy spowalniać tworzenie lekarstw. W to się jeszcze nie chcemy bawić. Zwiększmy sobie, kurde, jeszcze raz. Będzie zwiększona dotkliwość, to jest zaraźliwość. Co tam nam się odblokowało, bo nie spojrzałem. A, przez powietrze. Basic Gliding Membrane, nie wiem, czy to znaczy, że on zaczyna latać, czy co. A i w wodzie, czyli łatwiej będzie mu się pływało. No. O, ty, można samoloty wysyłać z tym gościem. To wysłajmy na Grenlandię. A, nie ma tego portu. Na Islandię wyślijmy. Ty, możemy, kurde, samoloty wysyłać. Ale zarąbista sprawa. Podoba mi się to, no 0% lekarstwa jest, to mi się podoba. Lecimy w resztę świata, let's go. Co mało świata jest zarażonych, ale idzie z główki, patrzcie to, bo te samoloty można wysyłać, zarąbista sprawa, ty. Będziemy się dostawać na jakieś kurde mniej znane miejsca. O, mamy kolejny samolot. Gdzie nas jeszcze nie ma? W Brazylii, w Argentynie, w tych afrykańskich krajach. Dostaniemy się do wysp, bo wyspy będą najtrudniejsze. Zarąbista sprawa. Kanada zamyka granicę, ale to tam średnio nam przeszkadza, prawdę mówiąc. Ale leci zarażanko, kurde. Czekajcie, trzeba troszkę bardziej w zarażanie. Weźmy sobie jeden punkt w wodę, jeden punkt w powietrze. Creepy melodyjka sobie gra w tle. Czy tu coś jeszcze mam fajnego? No to troszeczkę zwiększa te rzeczy, ale no kurde, to zwiększa dużo zaraźliwość. Lecimy po jednym punkcie w to i powinno pójść z górki. Zostało nam 10 punktów, albo to już mam, no to tutaj mi brakuje 27. Lecimy, teraz powinien świat polecieć, kurde, bang. 1% tworzenia lekarstwa, to jeszcze nie jest tak źle. O Boże, ale świat poleciał. O, czekajcie, mamy jakiś... W jakich wyspach nas nie ma? W Nowej Zelandii, lecieć do Nowej Zelandii. Mówię, na wyspach się trzeba skupić, bo na wyspach będzie najtrudniej. Już zamykają, no świat poszedł mocno teraz. Tak, w jakich krajach nas nie ma? Maroko, Angola? W ciepłych krajach nas nie ma. A wiecie, co to znaczy? Że biorę odporność na ciepło. <laughs> Hehe. Jeszcze jedno. Heat proofing, cyk. Taki będę. Lecimy duro. W jakich krajach nas jeszcze nie ma? Sobie sprawdzę. Nowa Gwinea, Madagaskar i Maroko. No to lecimy na Madagaskar. A nie, nie polecimy, bo to samolot. Nowa Gwinea. Gdzie była Nowa Gwinea? Gdzieś tutaj. Co? Do Nowej Gwinei też się nie... Czekaj, Nowa Maroko jeszcze. Maroko było gdzieś w Afryce. Ale tam też nie ma tego. Kurde, no jaki kraj słabo się rozprzestrzenia? Nie wiem. Niech będzie Brazylia. Nie ma nas w krajach, w których kurde nie ma tych. Nowej Gwinei jesteśmy. Mówię jeszcze Maroko i Madagaskar. 16% trzeba troszeczkę ogarnąć temacik, trzeba troszeczkę tego strachu brać. Gdzie to było? W umiejętnościach to było chyba. To troszeczkę spowolni. Będą agresywniejsze osoby. Paranoja. A i blokowanie ulic. To są rzeczy, które nam spowolnią tworzenie lekarstwa. To jeszcze sobie weźmiemy jeden punkcik. Co, no mamy jakiś ten, no sobie weźmiemy do jakiegoś słabego kraju, w których mało nas jest, co nie? No gdzieś w Afryce na przykład. Tu na przykład musi być ten port, no to słabo jak musi być. Może być do Indii. W Indiach dużo osób żyje. No lecimy, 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 nie śpimy. Świat niech się zaraża.
Na Madagaskarze nas jeszcze, kurde, nie ma. Trzeba... Jaki to jest kraj? Jest biedny i wiejski. Trzeba coś wziąć na biedne i wiejskie kraje. No to biedne i wiejskie. No to ptactwo mamy, to mamy. No weźmy jeszcze jeden punkt w wodę. Kurde, 25% lekarstwa. Jesteśmy na Madagaskarze. Gdzieś możemy sobie wysłać samolocik od biedy, bo tam gdzie jest jeszcze jakieś lotnisko otwarte? Jest gdzieś jakieś lotnisko otwarte? Tu jest, mamy cały świat, tu mamy całość. O, do Włoch chcę poleć. Niech świat poleci, bo zaczęli, kurde, o, można zbijać banki, żeby wolniej się ten... Niech się reszta świata, kurde, tutaj, no w tych ciepłych krajach sobie nie radzą. W biednych i ciepłych krajach ten wirus sobie ciężko radzi. Biedne i ciepłe, no odporność na ciepło mam, kurde, ogarniętą. Dobra, weźmy sobie jeszcze jeden punkt w krew. O, chyba wziąłem przypadkiem. No wziąłem, mogę sobie wziąć, o, mogę sobie jeszcze wziąć to. Virtual Sensation. Teraz powinno pójść z góry. Gdzieś, kurde, do tych krajów. Gdzie jest jeszcze jakieś lotnisko otwarte? W Rosji, ale w Rosji mam wszystkich już. To jest otwarte, w Indiach tu mam wszystko, wszystko. W Stanach, no nie wiem, no nie wiem gdzie to może, obojętnie gdzie w sumie. A reszta świata poszła. Trzeba zatrzymać, bo już mam 50%, trzeba ich zacząć hurtowo zabijać. Niech się świat do końca zarazi, wszystkich niech się zarazi, bo już naprawdę dużo jest strasznie tego. Cały świat? Gdzie jeszcze nas nie ma? No kurde, no. No bo już się, no niech cały świat się zarazi, no. No nie mogę, no przysięgam. Ciul, lecimy w objawy. Strach. Intelligence, bo lećmy w strach, niech wolniej, kurde, robią lekarstwo, no. Bo zaraz normalnie... Te, czemu śmiertelność nie idzie w górę? To jest te mutowanie, co nie? Czemu nie zwiększa się śmiertelność? Jak ja ich mogę zacząć zabijać? Szaleństwo. Wolniej się będzie rozprzestrzeniać, bezsenność, agresywność, sociability. Niech wolniej robią lekarstwo, schizofrenia, tak. Agresywność, samobójstwo. Oj, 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 nie chcę dewoluować. I gdzie jeszcze mogę? RNA, zwiększenie mutacji, ale ja chcę, kurde, zwiększyć to, żeby, wiecie, żeby oni wolniej mnie, kurde, leczyli. <laughs> Sobie to i to. No ale zapie***a te lekarstwo, no. Wolniej! Nie ma żadnych Możemy sobie zdewoluować rozprzestrzenianie całe. Odzyskamy troszeczkę punktów. Nie ma już, kurde, ludzi na świecie tych zdrowych, a tego nie mogę dewoluować, nie wiem czemu. Ty czemu nie mogę dewoluować rzeczy? Ty o co biega? A bo są może jakieś takie Czemu nie mogę dewoluować? Ty w ogóle nie mam punktów DNA. Ty co się stało? No zaczyna mutować, no ogólnie to spoko, ale czemu nie mogę dewoluować? Ty, bo nie kminie w ogóle. A, bo do dewoluowania jest potrzebna... Ty! Bo do dewoluowania jest potrzebne DNA. Ja myślałem, że ja zyskuję DNA. No nie zabiję wszystkich, no. Nie wygram, 87% lekarstwa. No spoko, że mutuję, ale... Nie wiem, mogę coś jeszcze zrobić? Cokolwiek rozwinąć? Zrypałem całkowicie, ale to mi to DNA zabiera, no i koniec, no i lekarstwo jest kompletne. I ludzie się zaczynają leczyć. Nie dałem rady! SCP-682 nie przeszedł, ale zabiłem. 200 tysięcy ludzi zabiłem. Dupa. No nie, no zapomniałem w ogóle, że to... Nie wiedziałem w ogóle o tym, że zabiera mi DNA, nie doczytałem, no. Bliski wytępienia. 200 tysięcy osób tylko zabiłem. Nie dałem rady, widzowie. Przysięgam. Kurde, no. No zrypałem troszeczkę. Porażka.
Skontaminowali mnie ponownie. <laughs> Kurczę, słabizna troszeczkę. Słabo, bo kurde myślałem, że mi się uda, a popełniłem kilka pojedynczych błędów. Nie wiedziałem, że w ogóle dewoluowanie kosztuje mnie DNA. I zacząłem dewoluować, straciłem swoje ostatnie punkty DNA. Ten, kurde, robak, ten 682 miał od początku dotkliwość, kurde, wysoką, nie wiadomo czemu. Nie wiem, na końcu zacząłem zabijać, ale to strasznie słabo po prostu. Zaczęli mnie, kurde, leczyć. Fajne są te wykresy, ale no. A, nie wiem, no przepraszam. Definitywnie moja wina, popełniłem błąd, może poziom normalny jest troszeczkę dla mnie za trudny, ale podobało mi się, fajny scenariusz. A więc tak, podsumujmy. SCP-008 nie zniszczył całego świata, 070 przejął cały świat, a 682 nie przejął. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, zrobimy sobie jeszcze jakiś scenariusz. A w tym momencie się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Mówi do was Gabor, nagrywam na streamie Twitch TV Gaborowaty. Dodatkowo zapraszam na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer, Discord, serwer, SCP, główny kanał, drugi kanał. Do następnego, widzowie. Cześć!
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like